Siedzi. I A pięć. Zaczyna się polka rock'n'rollka. Polka rock'n'rollka. Z tymi moimi padalcami. Ja okoni szukam, a one mnie tutaj maltretowałem.
Takie numery.
No, spadaj. No, poszedł, poszedł. Łyknięty miał, musiałem normalnie z pięć minut go odczepiałem, żeby jeszcze paskuda przeżyła, ale dobra. Udało. Są takie piękne okoniowe miejsca. Tu przychodzą i to naprawdę ładne okonie. I już nawet nie łapię, nie łowię już na całkiem malutkie przynęty ultralighta zostawiłem. Nie mogę za głęboko opuszczać, bo to zaraz stanę, jak mówiłem wcześniej, to jest... O! Ale to już mógł być okoń. Ale nieduży pewnie był. No coś się zaczyna dziać na tej wodzie. Potem zwiększę kaliber i zejdę trochę głębiej. Jeszcze poszukam. Tylko na razie wiem, że rano na te płycizny tutaj nad, mówię, na te zarośnięte tereny, to tu lubi ładna sztuka wejść. O, już coś się kręci. Tylko że normalnie teraz małe szczupaki żyć nie dają. O! To niestety, ale nie są to zbyt wielkie sztuki. Jak widzicie, są brania. Przy bardzo delikatnym, swobodnym prowadzeniu. Od czasu do czasu tylko podszarpnę i lekko prowadzę. Fishuntera na pięciogramowej główce. Nie daję tu zbyt ciężko z tego względu, że no tak jak mówiłem, za szybko wpadnie mi w zarośla. O, już czuję po trawie. Się przesuwa trochę wyżej, można nawet podnieść. No i zawsze ściągam do samego końca, bo często pod samymi płetwami nawet miałem ładne branie. A, spięła się.
No dobra, jeszcze raz spróbujemy. Nie za głęboko. I możemy prowadzić delikatnie. Ech. Tak jak mówiłem, trawy. No ale ważne, że brania są. Od czasu do czasu coś walnie, to i... O! I siedzi. A co nam wzięło, kochani? I jest garbusek. I to jakiś śliczniusi. Patrzcie, kochani. O, się wypiął sam grzeczny. No. No stójżeż tu, skubańcu mały. Zaraz się tylko kolegom pokażę i zmierzymy czorta. No, ponad dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć centymetrów, proszę. Jaki tu piękniusi, pokaż tu się. O, tłuste na żarty. One tam miałem ten okres żerowania. Już czują zbliżającą się jesień. I delikatny opad. O, już po trawach się ciągnie. Nie za głęboko. No i dobra, próbujemy dalej. O, i już coś, ale to małe. O, proszę. Atakują, a... ale co to bierze, to już wiemy.
Siedzi. Ale dobrze zacinać nie trzeba. Dla Fish Huntera. Jest kolejny okoń. Całkiem przyzwoity, znaczy no nie no, taki średniaczek. Zresztą powiem wam, kochani, zaraz ile on ma. Chodź tu. A, dwudziestaczek taki. Dwudziestaczek, no. O, dobra, uciekaj. Grzbiecie, mały agresorku. I przeczesuję cały czas tutaj. No, tu już trawa. Siedzi. A, zszedł. <laughs> Skubany. Ale nie był duży już. O, szczupak. Patrzcie, kochani. Kolejna guma zeżarta. Ale to nie był, to był mały szczupak. A, dobra. Coś mamy. Podejrzewam, że znowu jakiś nieduży szczupak. Albo ładny okoń. Co nam się tu pokaże? A, jak zwykle. Zębata łajza jeszcze się wypięła bardzo dobrze. A, skubany. Dobrze się chociaż wypiął. Zszedłem trochę głębiej, na głębsze wody. Wszędzie są. Dosłownie wszędzie. Teraz większy kaliber. Ale to będzie to samo. Łowiłem na piętnasto-siedemnastocentymetrowe gumy i też waliły w nie te pisklaki. Coś mamy? Może znowu zębata łajza? No pewnie. Co my tu mamy? Chodź tu. Chodź tu, futrzaku jeden.
Znowu te małe gnojki, kochani. Proszę bardzo. Widzicie? No, spadaj. Rzut i siedzi. I nawet nie trzeba daleko ich prowadzić. Nie, ja wypłynę na głębszą wodę i zmienię kaliber. Bo aż mi się wierzyć nie chce. No teraz szczupaka złapałem. A ci powiem, co tam na głębokim bierze. Taka garbata łajza piękna. Szymon, widzisz? Okoń. A to wy głęboko siedzicie, czorty. Od popołudnia się wyskoczyło. No stójżeż tu. Ole mnie pokolił. To łajza jedna, no. To wsi płetwa. No stójżeż tu. Tylko cię zmierzę, dziadu kalwaryjski. O, dwadzieścia pięć centymetrów. O, jaki garbaty, tłuściej, proszę, kochani. Ale mnie pokolił. O. Опять щука, блядь. Szczuka, maleńka. O, tu tego dzioba. Łajzo. Zębata z przedziałkiem na charakterze. No, już delikatnie, cyk. No proszę, kochanie. To mały potworek, no. Poszedł. Ja wypłynę trochę głębszą wodę, pewnie tam będą siedziały może większe. Teraz sprawdzimy. To jest bardzo pozarastane, wiecie, kochani. Trzeba wyżej prowadzić przynętę. No i siedzą w tych krzaczorach te pistolety młode. No dobra, zaraz badamy sobie. Zaraz wypłynę na troszeczkę głębsze wodę. A potem zmienię kaliber w ogóle.
Tak jak znam życie, przy większym kalibrze to jak te małe gryzą, to te duże przeważnie słabiej. No ale zobaczymy. Nie jest to regułą. Kurczę, znowu szczupły. Ja pierdzielę, normalnie. Dobra, już się, się wypiął. No nie dadzą mi okoni połowić, no nie dadzą. Tylko szczuplaki. To zębate czorty małe. A łowiłem dzisiaj dużą gumą, rzucałem dużymi, takimi no po kilkanaście centymetrów. To na jeszcze na Fish Huntera miałem jakieś uderzenia, ale to okonie pewnie waliły. A szczupaka żadnego na większą gumę. A, no i nawet wykona dziewięć centymetrów tego. No to jak widzieliście, też szczupak. Myślę, jak nawet wyciągać nie chcę tych szczupoli. Dwa razy atakował. Albo mały, albo mały szczupol, szczupol, kółka robi już. Mnie dwa razy atakował. No. Myślałem, że okoń, lekko zacinałem. No ale dobrze. Nie był wielki. Skurczybyk to dobrze, że się wypiął.